Trochę, trochę mnie nie było. E, powiedzmy, że były to takie moje małe, malutkie wakacje, ale wracam, wracam i no i cóż, i będziemy lecieć z pierwszym materiałem. Zapraszam.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Witam Was w kolejnym materiale po dość długiej przerwie. Dzisiaj mam dla Was e, wideorecenzję gry Taverna. Gry, którą, e, której projektantem e, jest Karl Marcel, a oryginalnym wydawcą Geek, Geek Attitude Games. Dlaczego tę grę recenzuję? Bo niedługo ma pojawić się jej polska wersja językowa, wydana przez Games Factory Publishing, bez żadnych wspieraczek, o ile się dobrze orientuję, tylko tak po prostu normalnie. I Games Factory Publishing właśnie podesłało mi tę oto, ten oto egzemplarz gry do recenzji, to jest francusko-angielskojęzyczny. No cóż, zobaczmy, jak wygląda rozgrywka w tawernie, a potem, jak zwykle, zaproszę Was z powrotem pod moją radosną szafkę i spróbujemy to podsumować. Ok, słuchajcie, tak oto wygląda tawerna rozłożona dla pięciu graczy. To, co tu widzicie, to plansza dla czterech lub pięciu graczy. Po drugiej stronie jest plansza dla dwóch i trzech osób. Na planszy mamy tawerny. Tawerny, do których będą przychodzić goście, którzy tutaj są wyrażeni kartami, przedstawieni na kartach oraz kolorowymi żetonami. Na planszy widzicie też tory popularności wśród czterech ras nawiedzających nasze karczmy, czyli orków, ludzi, elfów i krasnoludów. Na planszy widzicie również specjalny tor punktowania, o którym powiem Wam później. W knajpach widzicie na przykład e, dygnitarzy. Jest czterech dygnitarzy, którzy szlajają się po knajpach. Nie wiadomo, po jaką cholerę oni tam łażą, ale e, są w stanie pomóc graczom w ich działaniach. I to jest bardzo, bardzo fajne. Na knajpach widzicie również kolorowe kostki. Każdy gracz ma swój własny kolor i, e, i dzięki temu tymi kostkami zaznacza się udziały w knajpach. Gracze mogą mieć udziały w knajpach, za to dostają punkty, ale co jest najważniejsze, dostają również za to pieniądze w trakcie rozgrywki. No a jak się gra? Bardzo, bardzo prosto. Gramy osiem albo sześć rund, w zależności od tego, ilu jest graczy. Dwie osoby grają osiem rund, więcej osób gra tych rund sześć. W trakcie swojej, coś mi tu zostało, w trakcie swojej, swojego ruchu gracz musi wybrać jedną z czterech kart klientów.
a następnie umieścić klienta danego koloru na planszy. Jak widzicie, tutaj są karty klientów dwustronne, znaczy podwójne, tak? Dwie, dwa kolory, czasami ten sam kolor, ale generalnie dwie mordki. Są też karty pojedyncze, gdzie jest tylko jeden gościu. Jeżeli wybieramy kartę pojedynczą, no to jakby dużo nie kombinujemy, mamy człowieka, niebiescy to ludzie. Kiedy wybieramy kartę podwójną, możemy wybrać sobie, czy bierzemy tego człowieczka, czy wstawiamy tego orka. I kiedy wybierzemy już sobie, czy to z karty dwustronnej, czy kartę jednostronną, kogo chcemy postawić, bierzemy żeton. Powiedzmy, że ja pójdę z orkiem. Biorę żeton w kolorze orka i wkładam go do jakiejś knajpy. I teraz przychodzą, pojawiają się wybory, decyzje i konsekwencje pewne. Ponieważ mogę tego gościa wstawić w różne miejsca i wszystko ma jakieś, ma jakieś reperkusje, ma jakieś konsekwencje niesie ze sobą. Po pierwsze, mogę go wstawić na, do knajpy, w której jest wolny stolik w jego kolorze. Jeżeli to zrobię, to podniesie się moja reputacja wśród ludu orków, no bo wsadzam orka przy jego stoliku, jest fajnie. Ale mogę też wstawić takiego kolesia do knajpy, w której mam udziały. Dzięki temu dostanę za to pieniądze. Oczywiście, jeżeli ktoś inny ma udziały również w tej knajpie, to on też dostanie, to on też dostanie kasę. Spoko. Dalej mogę wstawić gościa do knajpy, w której jest, w której jest dygnitarz. Dzięki temu będę mógł wykorzystać specjalną cechę tego dygnitarza, a potem dygnitarz sobie pójdzie, bo nie lubi być nagabywany, nagabywany w swojej vipowskiej loży. Mogę również wstawić takiego klienta do knajpy, która posiada pasujący do niego, pasującą do niego ikonkę gildii. Klienci mają w rogu karty ikonki, które mogą pasować do tego, co się znajduje na knajpach. Początkowo na knajpach jest po jednej ikonce. W trakcie gry będzie tego więcej. Na przykład ten ork, jeżeli posadzę go w knajpie z książką, da mi jeden czar, da mi kartę czar. Ale ten wybór <laughs> jest jeszcze bardziej zagęszczony, ponieważ tego orka mogę posadzić w sumie jednocześnie w knajpie, która ma czerwony stół, więc dostanę popularność wśród jego ludu. W knajpie, w której jest dygnitarz i będę mógł dzięki temu skorzystać z jego usług, a być może będzie to również knajpa, w której ja mam udziały i dostanę za to kasę. Więc to wszystko tutaj tak fajnie Fajnie się zazębia. Kiedy już położę tego klienta, kiedy, nie wiem, dostanę, podniosę sobie, powiedzmy, ja będę tu czerwonym, podnoszę sobie miłość u orków, wykorzystuję działalność potem tego dygnitarza. Nigdy nie pamiętam, co oni robią. Dobrze by było, żeby... Co on robił? Co ten chłopak robił? Ten chłopak pozwala mi na dokupienie właśnie ikonki gildii, czyli mogę kupić sobie za pieniążki taką ikonkę, postawić, dostanę punkty, a ten pan pójdzie do innej knajpy. Nie może iść do knajpy z innym dygnitarzem, oni się nie lubią, nie wiem czemu, po prostu się nie lubią. Dostaję punkty, ja byłem czerwony, tak, dostaję trzy punkty za to, że wyłożyłem. Mogę rzucać czary, mogę rzucać czary, jeden w turze na siebie, na innych graczy. Świetnie czyta się karty, które są dwujęzykowe, francusko-angielskie, naprawdę można dostać oczopląsu. I tak gramy przez osiem lub sześć tur, wykładając klientów, otrzymując e, przychylność różnych ras, otrzymując kasę, mnóstwo kasy, rzucając czary, kupując nowe udziały w nowych knajpach, żeby dostawać jeszcze więcej pieniędzy. Aż w końcu gra się kończy i nadchodzi faza punktacji. Bardzo fajna faza punktacji, o której teraz Wam opowiem. Ok, faza punktowania. Bardzo sympatyczna rzecz w tawernie. Składa się z dwóch podfaz. Pierwszą podfazą jest, jest punktowanie królewskie. Royal Scoring to się nazywa. I jest bardzo, bardzo fajne. Mamy tutaj pięć różnych metod punktowania. Po prostu dostaje się pięć punktów i podnosi swoją przychylność na każdym torze o jeden do góry. Albo dostajemy punkty za posiadane przywileje królewskie, nieważne czy ich użyliśmy, czy też nie. Albo dostajemy kasę za czary, które rzucili, kasę mówię, dostajemy punkty za czary, które rzuciliśmy w trakcie tej gry. Albo dostajemy punkty za kasę, po prostu, tak? Im więcej kasy, tym więcej punktów. Albo za liczbę, za liczbę własności, tak? Tych sześcianików własności, którą mamy wyłożoną na planszy. I teraz, co jest bardzo fajne, każdy gracz wybiera, wybiera jedną z tych możliwości punktowania. Wybór jest dokonywany na podstawie poziomu, naszego poziomu na polu, na tym torze królewskiej rasy. Kto jest najwyżej na polu królewskiej rasy, na torze królewskiej rasy, wybiera jako pierwszy, potem wybierają kolejni gracze. I teraz, kiedy gracz wybiera jakieś z tych pól, to tylko on punktuje za to pole, nikt inny. Jeżeli na przykład niebieski, który byłby najwyżej, wybrałby pole z kasą, to tylko on dostaje punkty za kasę. Nikt inny tego już nie dostanie. Nikt inny, nikomu innemu kasa liczyć się nie <laughs> będzie. I tak każdy z graczy wybiera po jednym takim polu, chyba że gramy w dwie osoby, wtedy po dwa takie, po dwa takie pola wybieramy. I <laughs> to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. I kiedy skończy się to punktowanie, przechodzimy do punktowania ludzi, tak? Lud punktuje. Dzięki naszemu położeniu na tych torach sprawdzamy, ile punktów dostaliśmy. Od najniższego miejsca, gdzie jest minus trzy punkty, po najwyższe, gdzie dostać można aż dziesięć punktów, ale o ile na niższych polach można e, dzielić z kimś pozycję, to na samej górze może być tylko jeden, jedyny gracz, który dotarł tam w trakcie rozgrywki. I kiedy to punktowanie, e, to punktowanie się zakończy, no cóż, kto ma najwięcej punktów, ten wygrywa. Koniec gry, koniec e, zabawy w tawernę. No dobra, czas to chyba podsumować. Okej, moi drodzy, tak właśnie wygląda tawerna, tak właśnie wygląda rozgrywka w tę grę. Cóż mogę powiedzieć? Po pierwsze, gra jest naprawdę bardzo ładna. Plansza może być trochę chaotyczna na pierwszy rzut oka, ale kiedy już lekko się w to wgryziemy, widać, że widać, że tam naprawdę jest taka fajna dbałość o szczegóły. Ta, ta cała gra jest naprawdę ładnie wydana, z fajnymi ilustracjami, fajnym pomysłem. To wszystko, to wszystko ma ręce i nogi. Tak jak już powiedziałem, pomysł na samą grę jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo fajny. Prowadzimy, czy też mamy udziały w knajpach, do których przychodzą goście, których próbujemy tam jakoś rozlokować. Są fajne mechanizmy, które, którymi musimy się kierować, wybierając miejsce dla tych gości. Jest <laughs> bardzo, bardzo fajny mechanizm tego końcowego punktowania, gdzie każdy gracz wybiera sobie, za co chce punktować i gdzie niekoniecznie będzie to rzecz, w której ja jestem w danym momencie najlepszy, bo być może będę chciał podkraść komuś, komuś jakiś element punktowania, w którym on jest super w ogóle wykoksany, I dzięki temu, że nie będzie w tym punktował, jakby straci dużo więcej punktów do mnie, niż ja bym do niego zyskał w innym, w innym wypadku. To wszystko, ten cały pomysł jest naprawdę, naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie zrobiony. I to jest w zasadzie chyba wszystko, co mogę powiedzieć dobrego o tej grze. Może jeszcze to, że w zasadzie te mechanizmy jakoś działają, że to nie jest, że to nie jest gra zepsuta, ale, ale niestety z drugiej strony jest to gra, która dla mnie jest grą idealnie nijaką. Po raz kolejny taka gra trafiła na mój stół. No bo słuchajcie, jest niby dużo decyzji do podejmowania, gdzie tego klienta posadzić. Niby mo- może nam zależeć na kasie, może nam zależeć na spinaniu ze sobą tych ikonek na karcie, na karcie klienta i na, na knajpie. Może nam zależeć na posadzeniu go dokładnie do stolika przynależnej dla niego rasy, żeby podnosić się na, podnosić się na odpowiednim torze. Możemy chcieć go posadzić tam, gdzie są dygnitarze, gdzie są V I P-y, żeby użyć mocy tych V I P-ów. I tych wszystkich może jest sporo, ale, <laughs> ale kurde, tak naprawdę jest jakby jeden tor grania w tawernę. Dość szybko znajdujemy jedną słuszną ścieżkę postępowania, którą w zasadzie jakbyśmy się uparli, to dałoby się wyliczyć. I, i gramy w ten sposób, tak? Kasa jest ważna, bo za kasę dużo rzeczy się robi. Kupuje się udziały, kupuje się czary, znaczy rzuca się czary, tak? Kasa jest ła, no, no kasa jak to kasa, wiadomo, w takich grach jak kasa jest. Kasa jest najważniejsza chyba, można tak powiedzieć. Co więcej, jeden z tych, <clears throat> jeden z tych może w zasadzie odpada nam zaraz na początku gry, czyli to spasowanie, e, spasowanie ikony z karty klienta z ikoną na, na tawernie. Ponieważ jeden z dygnitarzy pozwala nam na rozbudowanie tawerny i dołożenie do niej ikonek właśnie takich gildii. <laughs> Co więcej, to rozbudowywanie daje nam punkty, więc i to, i to w niezłej, jak, w niezłym przeliczniku kasa na punkty. Więc kurczę, to, to się robi, tak? I bardzo szybko te knajpy przestają być e, zróżnicowane pod względem gildii. Każde są takie same. I w zasadzie wyrzucamy do śmieci jedną z decyzji, tak? Bo już nie próbujemy tak bardzo spasować tej ikonki z knajpą, bo w zasadzie gdzie go nie posadzimy, spasowaliśmy ikonkę.
Więc to jest takie, no Jezu, no kurczę, dlaczego? Dlaczego tak żeście to zrobili? No, gra jest idealnie nijaka. Gra się wyliczając sobie najlepsze, najlepsze schematy, najlepsze drogi, najlepsze miejsca, gdzie, jak, po co iść. Co więcej, nie znalazłem w tej grze za ani razu żadnego momentu, który zapadłby mi w pamięć. Można grać w suche euraski i znaleźć w nich takie akcje, które a pamiętasz jak wtedy graliśmy w tego suchara, ale stało się to, to i to. Kurde, jakie to fajne było. Można. W tawernie nie. W tawernie nie ma. Pamiętasz jak posadziłem tego gościa na zielonym krzesełku? No pamiętam. Super. Wow. Mm, mm. Eee, tawerna jest zupełnie, zupełnie nijaka. Mogę zagrać, zapomnieć. No po prostu, tak. Więc pójdźmy do moich trzech pytań i trzech odpowiedzi. Zupełnie zapomniałem, jaką mam kolejność po tym małym urlopie. Dobra, zacznijmy od B G G-owej mojej oceny. To jest dla mnie zupełnie nijaka gra i dlatego piątka B G G-owa to jest moja ocena dla tej gry. Nie, nie drgnęła żadna nuta w mej duszy podczas gry w tawernę. Czy w nią zagram, czy w nią nie zagram, będę się czuł dokładnie tak samo. Jest tona gier, które położę na stole zamiast tawerny. Piątka. Mnie się nudzi ta gra. Może dla was, może wy coś w niej znajdziecie, nie wiem. Chcecie, spróbujcie, nie chcecie, nie próbujcie. Piątka B G G-owa. Po prostu nie, nie trafia do mnie ta gra. Nie trafia. Nie jest popsuta, nie, ale do mnie w żaden sposób nie trafiła. Pytanie numer dwa. Czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Znalazłem ją w sklepach za jakieś sto pięćdziesiąt pięć złotych, tę angielsko-francuską wersję. Nie wiem, po ile będzie po polsku. Ale za sto pięćdziesiąt myślę, żebym jej nie kupił, wiedząc, jak się w nią gra. Byłem na nią napalony, ja się przyznaję, byłem napalony na tawernę, bo ten jakby mm, tematyka do mnie na początku trafiała, kiedy słyszałem, o co w niej chodzi, ale jak już zagrałem, to nie dałbym tych stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu złotych. Nie, po prostu miałbym lepsze rzeczy do, do kupienia. No i trzecie pytanie, czy tawerna, jeżeli dostanę polską wersję po tej <laughs> recenzji, trafi do mnie, to czy ma miejsce na, w mojej kolekcji? Na pewno nie na tej półce. To na bank. Na pewno tawerna nie trafi na moją główną półkę. Być może trafi na moją półkę rezerwową która jest na dole. <laughs> I będzie to na pewno gra, która będzie przedmiotem mathandli i innych rzeczy bez żadnego, bez żadnego żalu, tak? Tutaj, tutaj tawerna na tej półce nie ma czego, nie ma czego szukać u mnie. No dobra, i tą pozytywną, tym pozytywnym akcentem <laughs> kończymy, kończę dzisiejszą recenzję. Dziękuję serdecznie, że na mnie czekaliście przez te dwa tygodnie. Dziękuję, że nadal ze mną wytrzymujecie. Głoście dobre słowo o moim kanale, komentujcie, piszcie, wbijajcie na mojego Facebooka, wbijajcie na mojego Instagrama, tam się czasami jakieś dziwne rzeczy dzieją. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.